Witam serdecznie, piątek, dwudziestego sierpnia. Zapraszam na nowe wydanie naszego programu Daj głośniej, oglądaj Głos News. Zaczynamy od Nawsia. dwieście trzydziestą rocznicę założenia miejscowego zboru ewangelickiego oraz setną rocznicę śmierci pastora Franciszka Michejdy wspominała w ubiegły weekend parafia Śląskiego Kościoła Ewangelickiego Augsburskiego Wyznania właśnie w Nawsiu. Obecny kościół we wsi nie jest jednak tym pierwotnym.
To ten kościółek, który akurat jest teraz za mną, nie jest pierwszym kościółkiem, bowiem piętnastego sierpnia otwarto albo założono, poświęcono pierwszy drewniany kościółek wybudowany w trzy miesiące. Ale ten wkrótce okazał się za mały na liczbę zborowników tutaj na wiejskich i z całej okolicy, dlatego w tysiąc osiemset siedemnastym roku rozpoczęto budowlę już tutaj tego nowego, w dwudziestym, tysiąc osiemset dwudziestym roku poświęcono.
Postaci księdza seniora Franciszka Michejdy została poświęcona sobotnia konferencja w sali parafialnej miejscowego zboru, zorganizowana przez Stanisława Gawlika. Wprowadzeniem do niej był wernisaż wystawy zatytułowanej Ksiądz Franciszek Michejda prowadził lud do ziemi obiecanej. Przygotował ją historyk Ośrodka Dokumentacyjnego Kongresu Polaków Marian Stefek. Ekspozycję aktualnie można obejrzeć w korytarzu budynku Zarządu Głównego P Z K O przy ulicy Strzelniczej w Czeskim Cieszynie. Wystawę obejrzały także krewne pastora, które do Nawsia przyjechały z Warszawy. Nie mogło oczywiście zabraknąć ojcowskiego domu. Ksiądz Franciszek Michejda urodził się trzeciego października tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku w Olbrachcicach. Był długoletnim pastorem w Nawsiu, a potem seniorem Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego na Śląsku Cieszyńskim. Był także autorem wielu prac dotyczących stosunków narodowościowych na Śląsku Cieszyńskim i redaktorem kilku czasopism.
Jego wiara, e, przetwarzała, jego wiara budowała, pobudzała wielu. I to, że tutaj dzisiaj ten zbór jest, e, on jako sługa Boży wypełnił to zadanie, które, które tutaj miał.
Mamy dla Państwa niestety smutną i szokującą informację. W wieku pięćdziesięciu pięciu lat w czwartek zmarł nagle prezes Macierzy Szkolnej w Republice Czeskiej oraz prezes miejscowego koła P Z K O w Cierlicku na Kościelcu Tadeusz Smugała. Za swoją działalność został odznaczony Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski. Dbał między innymi o pamięć o polskich lotnikach Żwirce i Wigurze. Zapraszał do Cierlicka lotników, polityków i wojskowych.
Że naprawdę Cierlicko i Żwirkowisko jest takim symbolem tej polsko-czeskiej przyjaźni, ale naprawdę takiej tej normalnej, niefałszowanej, ponieważ spotykają się tutaj lotnicy czescy, lotnicy polscy. Oczywiście więcej jest tych lotników polskich, ponieważ oni uważają to jako taką swoją mekkę, ale z drugiej strony trzeba też powiedzieć, że głównie jeżdżą seniorzy, którzy, seniorzy lotnictwa, po prostu starsze generacje, młodsze generacje powiedzmy troszeczkę mniej, ale to wiąże się z tym, jaki jest dzisiaj świat i wszystko. Ale generalnie znów bym trochę tej sławy sobie tyle nie przypisywał. Myślę, że inny prezes, gdyby był na moim miejscu, no to też by organizował te imprezy i, i chyba byłoby podobnie.
W głosie Brandysa przed dwoma laty Tadek mówił o sobie, że jest tylko takim małym żwirkologiem.
Wybudowałem tutaj w Cierlicku dom, mieszkam tutaj od roku dwa tysiące drugiego, no i od chyba gdzieś roku dwa tysiące trzeciego czy czwartego jestem członkiem miejscowego koła P Z K O. No i tam gdzieś po paru latach e, przejąłem pałeczkę i, i jestem prezesem, czyli chwyciłem tego haczyka chyba od Przywarów, może od Janka Przywary, no i jestem takim, mówię, takim małym żwirkologiem, czyli żwirkolog to jest ten, który wie bardzo dużo o żwirce i wigurze. O, to są moi koledzy Janek i Józek Przywara, to są wielcy żwirkolodzy, a ja jestem takim małym żwirko-, żwirkologiem i zawsze mówię naszym wycieczkom, które przyjeżdżają do nas, mam tutaj dla Was taką publikację, chyba czterdziestostronicową. Jak przeczytacie tę publikację, no to wszystko wiecie praktycznie o żwirce wigurze, ale jesteście dopiero takimi małymi żwirkologami, a ja jestem też takim małym żwirkologiem.
Tadku, za wczesny ten twój start do wieczności. Spokojnych lotów. Miejscowe koło P Z K O w Wędryni rozpoczęło prace związane z zaplanowanym na kilka lat remontem i rozbudową domu P Z K O Czytelnia. Pierwszym tegorocznym zadaniem będzie remont dachu i drugiego piętra.
Pomimo tego, że jeszcze nie mamy pozwolenia na budowę, to już jednak zaczęliśmy sami troszeczkę przygotowywać cały ten obiekt, a może raczej tę pierwszą część, ten pierwszy etap rekonstrukcji, czyli poddasza, będzie rekonstrukcja komplet dachu. Doszło do tego, że w pierwszej brygadzie wyprowadziliśmy wszystko stąd, co było możliwe, czyli były tu kulisy teatru, krzesła dla widzów czytelni, czy już tam jakiś skład różnych materiałów. To wszystko zostało wyprowadzone, przemieszczone i zostało tu rozburzone to pomieszczenie, ten skład. I zabieramy się do likwidacji podłogi, gdzie musimy się dostać do zakładów całej, całej tej konstrukcji drewnianej, która będzie rozbierana i będzie kompletnie wymieniona.
To jest początek w ogóle całych naszych prac. Odrobiliśmy dopiero dwie brygady, liczymy jeszcze na, na, na parę takich akcji. Tak zaczyna nasza praca no, na remoncie.
Cały remont pochłonie kilkadziesiąt milionów koron, a problem stanowią rosnące ceny materiałów budowlanych. Więcej na ten temat piszemy w najnowszym weekendowym wydaniu Głosu na pierwszej stronie. W Koszarzyskach kończą się już tygodniowe warsztaty teatralno-filmowe organizowane przez Kongres Polaków w Republice Czeskiej. Tegoroczna edycja różni się od poprzednich. Nie ma lektorów, którzy prowadzą zajęcia, jest za to grupa osób, w której każdy od każdego może się czegoś nauczyć. Spotkaniom towarzyszy lektura książki Antoine de Saint-Exupéry'ego Mały Książę.
Mamy jeden temat, który spracujemy, a to je Malý Princ, którego my se przeczytali, pomówiliśmy o tym, a właściwie jednotliwe te kapitoly jakimś sposobem spracowywujemy różnymi sposobami. Będziemy mieć a i teatr, a i jakieś grane więcej na kamerę, będziemy mieć jakieś animacje, a wszystko, cały ten celek chcemy potem w sobotę odprezentować.
Łącznie w warsztatach bierze udział piętnaścioro uczestników. Tygodniowe spotkania w ośrodku na Pasieczkach niektórych z nich przyciągają swoją tradycją i genius loci samego miejsca od wielu lat.
Tu do Košařisk jezdím už długie roky, bo moja mama właśnie jest z Třinca a jako už oni jako dziecka jeździli na toto miejsce na swoje warsztaty teatralne. To, czemu tu jeźdzím, je, że se mi podoba, że se tu mogę podívat na różne formy umění, jak tu vznikają ty projekty, ať už teatralne, albo do mnie spíš ty filmové, albo i ty klipy muzyczne. A vlastně je pěkně vidět, jak vznikają tu ty projekty.
Dodatkowym zadaniem dla uczestników, niezwiązanym z głównym tematem, było nagranie klipu kapeli Brixton, która na Zaolzie przyjechała spod Bruntala.
Ahoj, já jsem Matěj, zpěvák z kapely Brixton. Hrajem takový indie elektropop, asi, <laughs> já těžko říct, jak to žánrově zařadit úplně. Chcem si tady natočit klip k jednomu songu z CDčka, které jsme vydali. Je to naše debutové C D, které jsme si vlastně sami nahrávali a produkovali doma. A máme obrovskou radost, že můžeme takhle natáčet klip vlastně zadarmo s kámošema tady.
Používáme infrared filtr, používáme fotopast, kterou budeme točit v noci a točíme na tři sta šedesát stupňovou kameru.
Zebrany materiał trzeba oczywiście obrobić. Montażystom uważnie przyglądał się Marian Cieślar, po raz pierwszy na takich warsztatach.
Lubię komputery, lubię takie zabawki. Wszyscy mi tutaj pokazują, jak się co robi. Jakieś aktorskie role tutaj spełniam. Bardzo dużo informacji nabieram. Pójdę na szkołę średnią filmową, więc będzie ciekawie.
Wszyscy uczestnicy warsztatów pracują w tym roku wspólnie nad przygotowaniem jednej sztuki.
Mamy podzieloną część teatralną i filmową, ale one się tak połączą pod końcem tygodnia w sobotę. Będzie można zobaczyć nie tylko teatr taki klasyczny, ale Może coś w sensu latarny magiki, że będzie też wykorzystana projekcja. Będą kukiełki. Mamy też e, muzykę, e, którą sa- sami tutaj tworzymy. To wszystko to połączone w jedno.
Projektom tworzonym w Koszarzyskach towarzyszy profesjonalna realizacja dźwiękowa.
Jest to premiera dla mnie, coś takiego. Wszyscy są tacy bardzo podjarani całą, całą o, tą pracą, wszyscy są bardzo zafascynowani filmem i wszystkim w ogóle tutaj, co się dzieje, kulturą, więc to jest mega, mega dobre. Kto jest zainteresowany, to zawsze może zaglądnąć, może coś wypróbować.
Intensywne spotkania teatralno-filmowe dobiegają już końca. Punktem kulminacyjnym będzie oczywiście sobotni wieczór.
My w sobotę będziemy pokazywać całe, całe to przedstawienie. Będzie to zaczynać zhruba o dziewiątej, bo musimy poczekać na ćmę, bo część tych rzeczy będzie na polu, będziemy mieć jakieś projekcje, będzie to takie interaktywną záležitost, kaj diváci będą mógł se przejść jednotliwe planetki a będą móc pobyć tu w tym prostředí Małego Princa.
Do zobaczenia zatem we Wszechświecie Małego Księcia w Koszarzyskach na Pasieczkach w sobotę. Już za tydzień w parku imienia Bożeny Niemcowej w Karwinie przy przystani o godzinie szesnastej wystartuje festiwal Dolański Grom. Będzie się działo. Organizatorzy wraz z około setką wolontariuszy mocno się przygotowują do tej długo wyczekiwanej imprezy. Na miejscu jest Marek Matuszyński ze sztabu organizacyjnego. Kto na tej scenie stanie?
O, nie dokładnie na tej, bo to będzie troszkę większa scena. E, natomiast Dolański Grom, no nietradycyjnie tym razem w piątek, dokładnie za tydzień, e, ze względu na to, że ten ubiegły nie mógł się odbyć, bo wiadomo COVID. E, no i mieliśmy trochę problem, żeby utrzymać ten sam line-up e, i było trochę trudno, żeby te kapele i te wszystkie zespoły mogły się spotkać w tą samą sobotę, więc musieliśmy zmienić na piątek. Ale no będzie naprawdę bardzo fajnie, wszyscy się cieszymy, bo już mamy troszkę głód po takiej imprezie. Kto wystąpi? Wystąpi Łukasz Drapała i Shavy, wystąpi polski zespół Cheap Tobacco, oczywiście główna czesko-polska gwiazda Ewa Farna, no i główna gwiazda międzynarodowa Ray Wilson ze swoim programem Genesis Classics, łącznie z sekcją smyczkową, także powinno być no, naprawdę bardzo, bardzo dobrze.
O, powiedziałbym nawet, że więcej niż dobrze. Przez długi czas towarzyszyła Wam, jak wielu organizatorom imprez, przede wszystkim niepewność.
Przez bardzo długi czas. Teraz wszystko wygląda tak, że powinno wszystko być dopięte. Oczywiście są jakieś restrykcje, jakieś obostrzenia, ale z tym wszystkim udało nam się w jakiś sposób wyrównać i muszę powiedzieć, że wszyscy ci, którzy mają certyfikat o tym, że są zaszczepieni albo że przeszli COVID dziewiętnaście, ewentualnie mają negatywny test, będą mogli bez, bez jakichkolwiek problemów wejść na teren imprezy. Natomiast ci, którzy nie dysponują takim zaświadczeniem, będą też mieli okazję, bo od piętnastej do dziewiętnastej będzie tutaj przed mostkiem, przed wejściem będzie namiot testowy i będzie można się otestować. Dla tych, którzy mają czeskie ubezpieczenie zdrowotne, to będzie test darmowy.
E, Goście z Polski no niestety będą musieli zapłacić symboliczne dwieście koron.
Czy tegorocznemu Dolańskiemu Gromowi towarzyszy jakiś cel związany z remontem Domu Polskiego we Frysztacie?
Tak jak zawsze, bo jeszcze cały czas tam trochę remontujemy, poprawiamy, wszystko dopinamy na ostatni guzik. W tej chwili akurat jesteśmy w trakcie realizacji zadaszenia tarasu, jeszcze tam jakieś prace na ogródku, także, także cały dochód znów oczywiście wspomoże nasze konto, z którego finansujemy remont naszego domu P Z K O.
Dziękujemy bardzo i życzymy powodzenia organizatorom, a więcej informacji o Dolańskim Gromie w Karwinie znajdą Państwo na stronie internetowej grom kropka c z. Na koniec polecamy jeszcze imprezy weekendowe w regionie. W terenie będzie tym razem nasz dziennikarz Witold Kożdoń. Trzyma rękę na pulsie i na kierownicy. Cześć Witku, co polecasz tym razem?
Cześć Szymon. Miłośnicy dwóch kółek w sobotę na pewno powinni wybrać się do Piotrowic koło Karwiny, gdzie odbędzie się kolejny rajd rowerowy powstańczym szlakiem. Cykliści uczczą w ten sposób pamięć powstańców, uczestników pierwszego Powstania Śląskiego, do którego sygnał padł właśnie z Piotrowic.
To dla miłośników dwóch kółek i nie tylko zresztą, a poza tym?
Poza tym dużo będzie się działo w sobotę w Mostach koło Jabłonkowa, gdzie tego lata trwają obchody czterystullecia tamtejszych szańców jabłonkowskich. Jedną z imprez, która ma za zadanie upamiętnić tą rocznicę, będzie właśnie jutrzejszy piknik historyczny, na który zjadą grupy rekonstrukcyjne. Obok pokazów historycznych uczestnicy czy goście tej imprezy mogą jednak liczyć na pokazy rękodzieła ludowego, będą rzeźbiarze, będą koncerty muzyczne, będzie również po południu degustacja konkursowego gulaszu.
Mamy zatem mosty, a co nas czeka w niedzielę?
W niedzielę warto się natomiast wybrać do Gutów, gdzie odbędą się pierwsze w tym sezonie, w tym tego lata, dożynki. pięćdziesiąte trzecie tradycyjne dożynki śląskie rozpoczną się o godzinie jedenastej, natomiast program artystyczny wystartuje o godzinie trzynastej. Gwiazdami będzie zespół Suszanie oraz Orkiestra Dęta Jabłonkowianka. W tym samym czasie w Lesznej Dolnej trwał będzie piętnasty przegląd kapel ludowych i zespołów tanecznych z Trójstyku. Wystąpi tym razem pięć zespołów, natomiast o godzinie osiemnastej trzydzieści rozpocznie się koncert kapeli Blaf.
Witek, ty się musisz chyba rozdwoić w ten weekend.
Pracy rzeczywiście będzie te, w ten weekend bardzo dużo. Na niektórych imprezach pewnie się spotkamy, ale najważniejsze myślę, żeby była pogoda. O tym myślą organizatorzy, my również.
Dzięki Witku, do poczytania w takim razie we wtorkowym głosie, a wcześniej oczywiście na głos kropka live.
I to już wszystko na dziś. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia w Głos News dopiero w drugiej połowie września. No, człowiek też musi trochę odpocząć. Jak skończy się mój urlop, to wracamy także z głosem Brandysa. Do zobaczenia.